szóstego kwietnia z Neptun Areny w Świdniku w tej zimowej scenerii wita Państwa bardzo serdecznie Bartłomiej Lew. Tak, obydwie drużyny, patrząc tylko w tabelę, potrzebują kompletu punktów, aby myśleć o pozostaniu w KEEZA czwartej lidze. Avia w ostatnich tygodniach dobrą formą nie błyszczała. Granit, mimo niezłego początku rundy, dalej znajduje się w, pod czerwoną ligową kreską. Mecz o przysłowiowe sześć punktów powinien zafundować nam dużą dawkę sportowych emocji. Druga Avia czy Granit Bychawa są te zespoły, które będą walczyć do końca sezonu o utrzymanie. Rzut karny! Czekamy jeszcze na gwizdek sędziego Pańko. Skrzypek czy Wolski? Skrzypek! I jest e, spokojnie, niby wyczuł intencję e, strzelca w tej sytuacji Piotr Wolski, no ale Granit obejmuje prowadzenie na samym początku tego spotkania. No i teraz e, pytanie, jak zareaguje druga Avia? Teraz w środku Korba. Ruszają od razu e, w tej akcji ofensywnej piłkarze Granitu. Juchna, Juchna, jeszcze ta piłka wyłożona do Sprawki. Sprawka, mamy dwa do zera. No nie, no nie, e, po prostu jestem mocno zdziwiony tą pasywnością, tą biernością. Na samym początku tego starcia prowadzi Granit oczywiście e, dwa do zera, szybkie dwa ciosy i po trzech minutach Avia już e, z dwoma bramkami straty. Gedek, e, Gedek, e, no teraz imponująca ta akcja zawodnika Avi. Milczy gwizdek sędziego Pańko, jeszcze e, położony e, bramkarz Granitu, jest bramka, wracają e, piłkarze Avi do tego spotkania. Dzieje się, naprawdę dzieje się na początku tego meczu. No jeśli ktoś e, mówił, że mecze z dołu tabeli mogą nudzić, to na pewno nie ten. I e, myślę, że jeżeli dalej będzie prezentował odpowiednią formę, to z czasem może coś wyżej niż czwarta liga. Jeszcze czeka tego zawodnika. Juchna, Juchna, Juchna! I mamy trzy do jednego dla Granitu. Czwarty strzał w bramkę i czwarty gol w tym spotkaniu. Z wielkim spokojem, z takim naprawdę opanowaniem zakończył tą akcję Daniel Juchna. Granit niesamowicie.
W dwudziestu kolejkach pokazuje nam w tym spotkaniu Gedek. Gedek jeszcze rozciągnięcie do lewej strony. No tu jest sporo miejsca. Gedek, czy będzie druga bramka? I tak się dzieje. Trzeba pochwalić w tej akcji Dominika. Właśnie za ten rajd, za ten rajd prawą stroną boiska. Wyjście na pozycję i Dominik Gedek strzela bramkę kontaktową. Nieprawdopodobne rzeczy dzieją się dzisiaj na arenie Neptun w Świdniku. To środkowanie teraz było groźnie, niewiele brakowało. Którzy od kilku dobrych lat marzą o tym awansie do upragnionej drugiej ligi. Na razie tego awansu nie ma, ale jest bramka wyrównująca dla zespołu drugiej Avii. Jeśli dobrze zauważyłem, to Dawid Wójcik z numerem ósmym, z drugim trafieniem w tym meczu. Juchna, dobrze teraz zachował się Juchna. Sprawka, dośrodkowanie Juchna. Lenkiewicz cały czas przy piłce. Na tyle rzeczy jednocześnie, na tyle <clears throat> możliwości jest kolegą z drużyny. Filipczuk prowadzane, o ile się nie mylę, no ale przy tym wyniku można się pokusić o próbę właśnie strzelenia kolejnej bramki. Jacek Tkaczyk i Godula, pewnie Tkaczyk, no nawet nie ruszył w pierwszym tempie do tej piłki. Tomasz Godula położył się niby, ale tak jakby trochę od niechcenia i prowadzi Tkaczyk. Ta piłka spadła mu niczym prezent pod nogi. Tkaczyk, Godula czujnie w bramce, no Tkaczyka, niż to miało miejsce właśnie w pierwszej odsłonie meczu. Godula kompletnie, Godula nie wiedział, jak się ustawić do tej piłki. Dawid Wójcik, proszę Państwa, podwyższa wynik tego spotkania i środkowy pomocnik całkowicie nie wypuścić z rąk Gedek, no nie. Tak po prostu grać w defensywie nie można. Tkaczyk, no znowu to Avia z kolejną akcją bramkową. Się jeszcze w końcówce na jakieś groźne ataki. Teraz Avia, szansa stuprocentowa. Dobrze pamiętałem, to jest druga żółta kartka, w konsekwencji czerwona. Cztery minuty będziemy mogli oglądać to ciekawe spotkanie w Świdniku, a tym razem Bartłomiej Donda już się nie myli. Wcześniej ten strzał bardzo słaby, obroniony przez Tomasza Godulę. Tym razem Bartłomiej Donda już bardzo dobrze, pewnie. A sędzia Kasper Pańko, tak jak mówiłem, kończy to dzisiejsze spotkanie pomiędzy rezerwami Avii Świdnik a Granitem Bychawa.